Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w takim dosyć innym filmiku na kanale, bo dzisiaj robiąc sobie materiały do serii, jaką się rozwijam, był jeden odcinek z Emremorem, zapraszam bardzo serdecznie, to postanowiłem, wpadłem na taki pomysł, aby pokazywać wam, jak wyglądają drużyny w 15 sezonie. Dzisiaj postanowiłem wybrać mój ulubiony zespół, ogólnie po prostu, ogólnie, bo FC Barcelonę. Że tak tylko mówię, jakby coś miał białego na ustach, to wcale nie jest sperma, to jest krem, bo mam bardzo podrażnione i ogólnie popękane usta, suche i potrzebuję sobie nałożyć taki kremik. No ale dobra, jeszcze nie oglądałem tej FC Barcelony. Mam nadzieję, że tam się wszyscy przeskautowali. No zobaczymy, jak ona wygląda po tych 15 jakby latach. Ciśniemy. Okej, Paco Alcacer, 36 lat, 76 overalla. Tutaj jakiś Carles Elena, 79. Biogo Poco, <laughs> Biogo Poco, 78, 24, to może się jeszcze rozwinie. Lucas Brandan, 80 overalla, no to też nie jest za dużo. Carbonell, 32 lata, też 73, ale tu jest Petar Brlek, 27 lat, 90 overalla, to już jest dużo, to już naprawdę jest dużo. Cheikh Koulibaly, 21 lat, 67, no może się jeszcze rozwinie, no, ale wątpię, ale przynajmniej kontrola piłki 91, ło kurde, jakim cudem ma 91 kontroli piłki i 76 driblingu i 67 overalla, no dobra, nieźle. Cuenca Lopez, też ogólnie słabe statystyki tu widzę. Jorge Dorio Ortega, 25 lat, 77 overalla, dosyć szybki, kontrola piłki też na bardzo wysokim poziomie. Matthias Ginter, czyli już zawodnik, który jest tak jakby normalnie, domyślnie w FIFA, 82 overale, ale ma 35 lat, więc założę się, że on overall miał znacznie, znacznie wyższy. Okej, tutaj też tak średnio. 69 <laughs> overalla. Andre Gomes to już jest 36 lat i 80 overalla. Lucas Goods, no nie ma nic tutaj ciekawego. Aha, bo on kończy karierę, to nie mogę go przeskautować. Luis Angel Milke. No jesteś szybki. Dobry dribbling i kontrola piłki. Wykończenie też 90. Kurde, co za koksu. A tylko 78 overalla. Maude Faria 71. Ojeju, Mojano Lujano. Róża, a czy Róża? No nie wiem, jak się czyta. Munir 80 overalla. Mendes Ortega. No też się nie wyróżniasz niczym za bardzo. Victor Murillo 56 overalla. Rafa Mujica, czy Mujica A tutaj no ma takie kontrolę piłki, 81 wykończenie, 80, dalekie strzały 88, no to nieźle, nieźle, ale 75 overalla tylko. Matthias Nissen Christensen. No i też słabo bym powiedział. Stefan Pantic, nie wiem, jak to przeczytać. No tak, no kontrola piłki jest dobra, dribbling też. 73 overalla, no mogło być lepiej. Aha, tutaj jeszcze 5 dni, dobra. Ale tu już mamy lewy obrońca, 83 overall. Paul Pavard. Dribbling i kontrola piłki, no bardzo wysoko. Dośrodkowania 91, ale odbiór piłki 70 tylko. Jak na lewego obrońcę trochę mało. A wiecie co, tutaj dwóch zawodników za 5 dni jeszcze dopiero, więc jeszcze przesymuluję te 5 dni i się zaraz widzimy. Tak, ten Palencia nie był przeskautowany. O, i tutaj dwóch lewych obrońców, co mają bardzo, znaczy może nie bardzo dużo, ale dużo overall. Portillo Soler 82. Tutaj Rafinha, on właśnie kończy karierę, to nie mogę, mają podglądu. Gorka Pardavega. Te atrybuty fizyczne na bardzo wysokim poziomie. Kontrola piłki, dribbling też, długie podania, no solidny. Rickenberg 76 overalla. No, kontrola piłki i długie... W sumie dlaczego ja tak robię, jak mogę tak kliknąć i wtedy widzę największy. No tak, przecież mogę tak robić. Jejku, ale ciapson ze mnie. Ten też kończy karierę. Romain Sabali, 82 overalla. Aż 3 statystyki na 99. Przyspieszenie, szybkość biegu, woleje, dribbling 97, siła strzału 93, kontrola piłki 92. Giovanni Ruiz Ramos. Giovanni Goran Ruiz Ramos. No tutaj nie ma nic ciekawego, jeżeli chodzi o statystyki. Tutaj Samper też kończy karierę. Jose Suarez, 77 overalla, 33 lata. O, i Yuri Tilemon. No tutaj bardzo, bardzo już rozwinięty zawodnik. Kontrola piłki 94, długie podania 93. Tak samo normalne też. No spoko, solidny środkowy pomocnik. Luca Tascone, 27 lat, 73 overalla, ale zobaczcie na te statystyki, on ma 73 overalla, zobaczcie. Podania 86, równowaga 86, zwinność też, dribbling 87. Torres Ruiz 79. Ale dużo ma dobrych statystyk. Kontrola piłki na przykład, dośrodkowanie 91. Tutaj jest Traore Diarra, Antonio. Równowaga 80, zwinność 76, kontrola piłki 73, dribbling też. Marc-Andre ter Stegen 37 lat, 80 overalla.
No, no nieźle. No i tutaj Sergio Valdez Diaz. No i to by było na tyle. Powiem tak szczerze, że ta Barcelona naprawdę bardzo, bardzo średnio wygląda. Naprawdę niesamowicie średnio ta Barca wygląda. Spodziewałem się jak na Barsę czegoś większego, ale tutaj taka no kupa, no bardzo przeciętne. Oprócz Tielemansa i tego jednego, co ma tam 90 overalla jakiś. O właśnie, Petar Brlek. Tutaj też średni, naprawdę bardzo średni skład, naprawdę spodziewałem się czegoś lepszego. Nie, no nie powiem, że się trochę zawiodłem. No i okej, to by było na tyle z tego składu Barcelony. Sobie ustawię tutaj na najlepszego zawodnika. Taki odcinek na szybko, mam nadzieję, że się podoba. Jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę oraz napiszcie w komentarzu, jaki zespół byście chcieli zobaczyć ogólnie w 15 sezonie, jak on wygląda, tam wszystkich zawodników, bo tam są ci, przede wszystkim są juniorzy, jak ci juniorzy wyglądają w 15 sezonie. A odcinek, jak on się rozwija, to w jakiejś niedalekiej przyszłości. W tym dniu, kiedy dam ten film, to dam też link do ankiety w grupie Starsów. Będziecie mieć tam kilku piłkarzy do wyboru, którzy znajdą się w następnym odcinku, dwóch, jak się rozwija, bo będę brał dwóch piłkarzy, jak on się rozwija. Więc jak coś, link do grupy Starsów macie w opisie, ale teraz dziękuję wszystkim za uwagę, do zobaczenia, cześć i pa! Pisaliście, niektórzy pisali, żebym duba nie robił, ale zrobię.